Witajcie kochani w być może historycznym dniu, gdy zaprzysiężony zostanie Donald Trump po raz drugi, co może oznaczać koniec świata, który znamy, i początek świata zupełnie innego, nieznanego, może groźnego. Ale na razie o naszych wyborach prezydenckich. Ostatnie 24 godziny były, powiedziałbym, wyjątkowo nieudane dla kandydata Kaczyńskiego. Ja mówię, że to jest kandydat Kaczyński, a nie kandydat Nawrocki czy Obywatelski. Najpierw wiec Nawrockiego, gdy cała sala skanduje je Tuska. Wyobrażacie sobie tę histerię, gdyby to było w drugą stronę? To jest według, wszystko przy milczeniu kandydata, który wydaje się uśmiechnięty, jest uśmiechnięty, nie wydaje się i wydaje się na zadowolony. Więc to jest o tyle znaczące, że pokazuje, jak sądzę, kierunek, w którym pójdzie dalej kampania pisowskiego kandydata. Więcej nienawiści, więcej agresji, więcej szczucia, więcej radykalizmu. Poranek też nie był dla Nawrockiego dobry. Artykuł w Gazecie Wyborczej o to, że pan Nawrocki przez wiele miesięcy tuż obok Muzeum II Wojny Światowej, 5 minut drogi od domu, wynajmował za pieniądze IPN-u apartament deluxe. Oczywiście według Wyborczej za ten apartament nie zapłacił. I artykuł chyba z Rzeczpospolitej o tym, że IPN de facto za Nawrockiego przeistoczył się w Instytut Promocji Nawrockiego z Instytutu Pamięci Narodowej, którym miał być. Nie wiemy, co na to wszystko pan protektor, pan promotor, pan Jarosław Kaczyński. Wiemy, że pan Jarosław lubi rodeo. Lubi też eksperymenty i tresurę. Eksperymenty z elektoratem, który stale tresuje. Kolejny akt, kolejny eksperyment i kolejny akt tresury to właśnie Karol Nawrocki. I to kolejny akt tresury i sprawdzania, czy elektorat i tę zniewagę wytrzyma, czy zrzuci Kaczyńskiego jak na rodeo.
Chciałbym bronić elektoratu PiS przed Jarosławem Kaczyńskim. Mam wrażenie, że mam na temat tego elektoratu dużo lepsze zdanie niż on sam, choć po wczorajszym evencie ktoś może powiedzieć: gościu, widziałeś, jak oni się zachowują, widziałeś, co to za ludzie, ale ja byłem na wielu wiecach wyborczych, znam tę atmosferę. Trzech radykalnych gości się wynajmuje, żeby zaczęli skandować. Za chwilę skanduje bezmyślnie cała sala. To jest efekt emocji tłumu, dość standardowy, dlatego bardziej znaczące niż to skandowanie wydaje mi się to, jak on na to zareagował, albo dokładniej nie zareagował. Wracając do mojej obrony elektoratu PiS, ja kiedyś chciałem nosić w życiu fartuch lekarski na medycynę nie, jednak wszelako oblałem. Potem przez parę lat chciałem być dziennikarzem, pomyślałem sobie, ale w PRL-u jakim to można być dziennikarzem? Więc zdecydowałem się, że będę adwokatem, o tym marzyłem, i obrońcą więźniów politycznych. Chciałem być kimś takim jak mecenas Wende, mecenas Piesiewicz, mecenas Olszewski, mecenas de Virion. Togi jak fartucha też nigdy nie założyłem, ale w tę rolę adwokata nie diabła, tylko elektoratu PiS przed broniącego tego elektoratu przed Kaczyńskim dzisiaj chciałbym się wcielić. Oczywiście togi nie założyłem, bo padła, jak wiemy, komuna. Dobrze dla Polski, gorzej dla moich marzeń, ale zdarza się. Pan Jarosław Kaczyński nie chce kandydata myślącego. Czym mniej kandydat i prezydent myślący, czym mniej ambitny, intelektualnie samodzielny, tym gorzej dla pana Jarosława. Więc nie chodzi o żadną samodzielność, indywidualność. Kaczyński jest jak Kaligula, który swojego ukochanego konia Incitatusa chciał zrobić konsulem i straszył senatorów, że tak zrobił. Kaczyński uznał, że skoro zrobił prezydenta z Dudy, to może też Nawrockiego. Nawiasem mówiąc, ja już mówiłem tutaj w tych komentarzach, że według mnie Andrzej Duda, choć prezydentem jest fatalnym, kandydatem był bardzo dobrym. Miał w 15 roku niemal bezbłędną kampanię, był ambitny, pracowity, pełen pasji, Widać było, że chce tej roboty, co w kampanii to chcenie jest jak w sporcie, w życiu bardzo ważne i nie wiem, czy tę kampanię wykoncypował pan Mastalerek, czy pan Łapiński, który został potem rzecznikiem prezydenta, ale przyznaję, że był to kawał dobrej politycznej roboty. Oczywiście Bronisław Komorowski trochę pomógł, koniunktura Dudzie sprzyjała, no ale też trudno mieć pretensje do polityka, że sprzyja mu koniunktura. Podobno szczęście sprzyja lepszym, a szczęście także w polityce trzeba mieć. Więc ja tę pokusę Kaczyńskiego, żeby incitatusa swojego zrobić prezydentem, rozumiem. W ostatnich latach wskazani przez Jarosława Kaczyńskiego wygrali wybory. Paradoksalnie kandydat, był tylko jeden kandydat wskazany przez Kaczyńskiego w ostatnim dwudziestoleciu, który wybory przegrał. To był sam Jarosław Kaczyński. Swoisty paradoks. Ale generalnie, jeśli doliczyć do Dudy i Lecha Kaczyńskiego wskazanych przez Jarosława Lecha Wałęsę, który też o dziwo był jego 35 lat temu kandydatem, no to tylko mieliśmy od 89 dwóch prezydentów, których nie wskazał Jarosław Kaczyński. To Aleksander Kwaśniewski i Bronisław Komorowski. Nie dziwota, że tego Komorowskiego biednego tak niszczył. Czyli ma pan Jarosław, powiedziałbym, nawet arytmetyczne prawo, prawo poniekąd historyczne, żeby mieć poczucie, że jest swoistym demiurgiem. Ja Kaczyński wskazuję prezydenta, kandydata i de facto prezydenta, a wy drogi elektoracie zatwierdzacie to w wyborach. Taki jest podział obowiązków. Oczywiście ten wybór może wskazywać na to, że pan Jarosław ma głębokie przekonanie, że swój elektorat już tak sformatował, jest już tak zidiociały, że zgodzi się absolutnie na wszystko, z czym ja się nie zgadzam. No, nie mam żadnych wątpliwości, że gość, który chodził na seminarium doktorskie do profesora Erlicha, który mówi, może i był stalinistą, ale był poważnym naukowcem i który przyjaźnił się z Ludwikiem Dornem, że na takim gościu na wrażenie zrobi klient, który specjalizuje się w robieniu pompek, mięśniak i kark. Nie. Nawrocki został kandydatem, wykluczając to, że się po prostu podoba Kaczyńskiemu, został kandydatem nie ze względu na swoje walory, atuty i zalety, ale ze względu na swoje braki i deficyty. Poza tym uznał chyba Kaczyński, że może być i tłuk, i mięśniak, jeśli za każdym razem będą powtarzać doktor Karol Nawrocki, to straci to w oczach elektoratu, straci to jakiekolwiek znaczenie. Pan Nawrocki nie ma do powiedzenia absolutnie nic, nawet nie tylko ciekawego, ale w ogóle nic specjalnego. Udzielił dwóch wywiadów, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Wypuszczają go tylko na wywiady do dziennikarzy znanych z pomagania PiS-owi od lat, więc tam przykrości nie będzie, trudnych pytań nie będzie i nie ma. A poza tym nawet u tych żurnalistów pan Nawrocki udziela odpowiedzi według pewnego wzorca. To jest tak: nie uważam nic, nie słyszałem o tym, musiałbym się zastanowić, musiałbym to zobaczyć. No to jest bardzo, bardzo dobre. Być może do końca kampanii Nawrocki to zobaczy i się zastanowi, a nawet będzie coś uważał. Do tego zostają banały. Polska dla Polski, żeby Polska, naród patriotyczny, ojczyzna, flaga. Tanie frazesy, jak mówię, kampania pod hasłem kto ty jesteś Polak mały, kto ty jesteś Karol i Polak mały jednocześnie. Jarosław Kaczyński uważa, że elektorat PiS wybierze kandydata każdego, że wybierze także Nawrockiego. Ja uważam, że oczywiście zdecydowana większość tego elektoratu poprze każdego wskazanego przez Jarosława i jego incitatusa też by poparł, ale nie całe. Mam głębokie, głębokie poczucie, że część tego elektoratu, widząc kolejne historie o gangusie, o gościu, który używa pieniędzy podatnika jak własnych, uzna: panie Jarosławie, teraz to już pan naprawdę przesadził z tym gościem. My nie możemy mieć dobrego samopoczucia i patrzeć sobie w lustro, głosując w wyborach prezydenckich na kogoś takiego.
Swoją drogą ludzie z okolic PiSu mówili mi prywatnie, że Jarosław Kaczyński ma Dudę za kompletne nic. Uważa, że to porozumienie, skandal i kompromitacja, że ktoś taki jak Duda, ktoś o jego parametrach intelektualnych sprawuje funkcję, którą kiedyś pełnił brat Kaczyńskiego. Jeśli tak myśli o Dudzie, to wyobrażacie sobie, jak myśli o Nawrockim. Nawiasem mówiąc, w ciągu ostatnich 20 lat Lech Kaczyński prawie 5 lat, Andrzej Duda 10 lat. Krótko mówiąc, w ostatnim dwudziestoleciu, dwie dekady, Pałac Prezydencki i Urząd Prezydenta był niemal zupełnie kontrolowany przez Kaczyńskiego, więc de facto formalnie prezydentem mógł być ktoś innym, ale faktycznie tym prezydentem był Jarosław Kaczyński. Ta władza prezydencka w Polsce jest sformowana w dość specyficzny sposób. Błąd według mnie twórców konstytucji. Prezydent ma za mało władzy, żeby cokolwiek zrobić, żeby naprawdę rządzić, ale dość, by naprawdę przeszkadzać, z której to możliwości Andrzej Duda, bo w ostatnich miesiącach skwapliwie korzysta. Więc jest to potencjalnie gwarant demokracji w Polsce, ale w innych, w nie mniej sprzyjających dla demokracji okolicznościach jest to gwarant paraliżu państwa. Więc wybór szalenie ważny, szalenie kluczowy. Czy Jarosław Kaczyński ten akt tresury znowu swojego elektoratu, że tak powiem, wygra, czy znowu się okaże, że to on ma rację, czy znowu się okaże, że ci ludzie, którzy popierają PiS, poprą wszystko, co im na talerzu poda Kaczyński. Może tak, może nie. Ja uważam, że jednak nie i że finalnie, nawiązując do rodeo i używając sformułowania używanego przez słynnego Karola Modzelewskiego, kobyła historii może tego Jarosława finalnie zrzucić. Chciał rodeo, będzie rodeo, może finalny akt tego rodeo właśnie odbywamy, oglądamy.